W tłum osób zmierzających do kościoła wmieszało się czterech funkcjonariuszy S B. Mają rozkaz zablokowania dzwonnicy, a jeśli to nie poskutkuje, przecięcia sznurów, które wprawiają w ruch dzwony. Władza wiedziała bowiem doskonale, że ich dźwięk ma poinformować mieszkańców o tym, że rozpoczyna się eksmisja księży.
Tak to się zaczęło. Dostaliśmy w międzyczasie, przed w kwietniu już można powiedzieć, może jeszcze szybciej, z Wydziału Kwaterunkowego zawiadomienia, że ten dom jest, będzie przeznaczony jako dom użyteczności publicznej.
Pracowałam na dyżurach w pogotowiu w tym czasie, kiedy tu się te wypadki działy pod właśnie wikarówką. To wcześniej, nawet jeszcze nim doszło do tych już tragicznych rzeczy, przejeżdżałam nieraz nocą, jadąc w kierunku Oławy, Oławskiej, jadąc w kierunku Brzeziny. Pytałam się tych ludzi, którzy postawili stół w drzwiach zamkniętej wikarówki, położyli obrus, postawili obraz Matki Boskiej, świecy i cały czas się po nocach modlili. I było tam dwadzieścia, trzydzieści osób, piętnaście różnie, bo kilka, kilka nocy przyjeżdżałam. Zapytałam się, czy im coś nie potrzeba. Odpowiedzieli, że oprócz tego, że jest zimno, to nic więcej, bo byli nakryci kocami, nieraz przysiadali, żeby trochę się rozgrzać. I za każdym razem pytam, dużo osób mnie znało, więc im powiedziałam, gdyby wam coś było potrzeba, to ja prawie codziennie jestem na dyżurze, to proszę się do mnie zgłosić.
Chwilę później tłum opuszcza świątynię i rusza do swoich zajęć. Wielu przypuszcza już zapewne, że to dopiero początek spięć, do jakich dojdzie między ludnością Brzegu a komunistyczną władzą. Pod koniec mszy świętej esbecy starają się zrealizować powierzone im zadanie. Grupa kobiet rzuca się do obrony kościelnej dzwonnicy. Wypycha agresorów z kościoła i zmusza ich do ucieczki.
Leżałam w szpitalu w klinice, wróciłam. Akurat w tym czasie wróciłam do Brzegu. No, męża nie było, był w Warszawie służbowo wyjechał. Delikatesy tu były obok na ulicy Zamkowej. Przyszłam coś kupić po prostu do zjedzenia. I stanęłam w kolejce. W jednej chwili straszny zrobił się tłok i krzyk. Leciały petardy, bardzo dużo ludzi było i zomowców było bardzo dużo. Nie, nie byłam zorientowana najpierw właściwie, o co to chodzi.
Kiedy już to się wszystko działo, To na syrenie przyjeżdżałam, bo nie chcieli nas puścić tędy, tą ulicą zamkową, więc w ten czas włączaliśmy syreny, jechaliśmy na syreny, nie? Podchodzili do nas ci zomowcy i mówili, że tędy nie można jechać. I zapytałam się, czy dla karetki na wypadku też. Też nie. No więc pociskałam zawsze głośnik i wołałam. dwa dwanaście, zgłoście się. Podchodzą do nas um, u, z bronią policjanci, przepraszam, ten czas milicjanci, i, i nie puszczają nas do wypadku. Pół Polski słyszało. Także już puścili, przepuścili.
Jest godzina szósta czterdzieści pięć. Donośny dźwięk dzwonów wypełnia plac zamkowy i roznosi się po mieście. Wielu ludzi porzuca swoje zajęcia i rusza pod wikarówkę. Niewielka grupa zaaferowanych osób szybko zamienia się w gęstniejący tłum. Po mieście lotem błyskawicy roznosi się wieść o tym, że zaraz zacznie się akcja eksmisyjna księży.
Następnym razem to samo było, jak myśmy przejeżdżali. Za każdym razem nas skierowali w inną ulicę, a myśmy spe-, nieraz specjalnie przejeżdżali, żeby zobaczyć, co się dzieje.
W szkole podstawowej numer jeden wielu uczniów skrzykuje się i ucieka z lekcji, aby stawić się na placu zamkowym. Dołączają do nich uczniowie innych szkół podstawowych i średnich. Pod wikarówką i w jej pobliżu gromadzi się w końcu około dwóch tysięcy osób.
Licea ogólnokształcące, szkoły zawodowe podlegały Wydziałowi Oświaty Wojewódzkiemu i dlatego województwo zarządziło, że religii już nie będzie. W tym czasie, kiedy tutaj uczyliśmy, to właśnie przed wikarówką, przed którą stoimy tutaj, była jedna jedyna sala do nauki religii dla wszystkich szkół, które w ten czas uczyłem, a były średnich szkół było wiele. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, w czerwcu, po święceniach kapłańskich, które otrzymałem w katedrze wrocławskiej, przyszliśmy z aplikatami przezna- jako wikarzy przeznaczeni do Brzegu nad Odrą, do parafii Podwyższenia Świętego Krzyża. I tutaj rozpoczęliśmy pracę od, pierwsze, od pierwszego września i ksiądz prałat, w ten czas Makarski, proboszcz tej parafii, rozdzielał funkcje poszczególnym wikarym, kto jakie będzie miał zajęcia w tej parafii i jakie będzie spełniał czynności. Ja zostałem przeznaczony do nauczania nauki religii w liceum ogólnokształcącym, w którym przede mną uczył ksiądz Jan Kudelski. Kiedy poszliśmy z księdzem Kudelskim do dyrekcji liceum ogólnokształcącego, dyrektor od razu powiedział, że religii od tego roku, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, od września, tutaj absolutnie nie będzie. Jest zarządzenie województwa opolskiego, woje-, prezydium Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Opolu, że Wydział Oświaty absolutnie zabrania nauki religii w szkołach średnich.
Ludzie dyskutują ze sobą, czekając w napięciu na to, co się stanie. Ktoś wpada na pomysł, aby przynieść z kościoła chorągwie religijne, krzyż i figury używane podczas religijnych uroczystości. Następnie stają z nimi przed wejściem do wikarówki. Trwa niecierpliwe oczekiwanie.
Na Robotniczej mieszkał ten pan, szef od tych ormowców i powiedział, e, powiedział e, do mnie, on mnie znał, no jest panie ostra, panie od razu przez ten głośnik mówi i pół Polski słyszy. Ja mówię, o to mi chodziło właśnie. No ale ja powiedziałam zomowcom, że jak jedzie baba, to żeby ją nie zaczepiać, bo przecież koledzy byli mężczyźni, przecież jeździli w pogotowiu, nie tylko ja, duży zespół był. Jak jedzie baba, nie zaczepiajcie, bo uciska głośnik i pół Polski słyszy. I w ten sposób to było.
W siedzibie K P P Z P R władze polecają naczelnikowi Wydziału Zdrowia postawienie w stan gotowości wszystkich karetek pogotowia. Pada decyzja użycia siły wobec mieszkańców Brzegu broniących wikarówki. O godzinie ósmej rozpoczyna się akcja pacyfikacyjna. Ściągnięty z Opola pluton ZOMO wkracza z parku Nadodrzańskiego przez ulicę Górną na plac Zamkowy. Widać zamęt wśród obrońców wikarówki, ale nikt nie opuszcza wcześniej zajętego miejsca.
Rozejdźcie się do domu! Nie podnóżcie ręki na władzę! Jeżeli rozejdziecie się do domów, będziecie bezpieczni.
O to chodziło po tym, co się stało, po tych wydarzeniach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, żeby naukę religii zepchnąć zupełnie oczywiście do domu, żeby zepchnąć oczywiście na peryferię i absolutnie niech księża sobie robią, co chcą. Salek katechetycznych, salek katechetycznych w ten czas budować nie wolno było. Zresztą o to chodziło, żeby utrudnić, a nie udostępnić pobieranie nauki religii przez młodzież i dziatwę szkolną.
Mieszkańcy Brzegu, obywatele, wróćcie do domów. To nie jest wasza sprawa. Wróćcie do domów, a nie zostaną wyciągnięte żadne konsekwencje. Obywatele, to jest ostatnie ostrzeżenie! Nie przeszkadzajcie nam w akcji!
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w maju, kiedy dzieci szły do pierwszej Komunii Świętej, a szło bardzo liczna grupa szła, Bardzo liczna grupa szła w ten czas, dlatego że to była jedna parafia Świętego Mikołaja, był dopiero Święty Mikołaj odbudowana, odbudowywana, a tutaj oczywiście był tylko jeden kościół, a więc można sobie wyobrazić ze wszystkich szkół dzieci, dziadtwa do pierwszej Komunii Świętej, jak mogła, jak mogła być liczna, więc była bardzo liczna. Cztery grupy były przez wszystkie niedziele w maju, w każdą niedzielę maja była pierwsza Komunia Święta, żeby rozładować sytuację, bo też i w kościele tym Świętego Krzyża nie wszyscy się mieścili, gdyby można zrobić i chcieć zrobić jedną grupę.
Pomyślcie o swoich rodzinach! Pomyślcie o swoich domach! Wróćcie do domu, a nikomu się nic nie stanie. Każdy, kto wyciągnie rękę na władzę, ta ręka zostanie mu odcięta.
Zobowcy nacierają na grupę broniącą wikarówki.
Oddział!
W oknach pobliskich domów pojawiają się ludzie obserwujący rozwój wydarzeń.
Zanim się zorientowałam, to już dostałam takie pały, że, że dosłownie no, wyniosła mnie pani przez, przez tą ladę, za, przez zaplecze. Już, już nie miałam sił, żeby o własnych siłach po prostu się poruszać, żeby cokolwiek już, już ja, bo nie wiedziałam najpierw, o co chodzi, nie byłam tak do końca zorientowana.
No i w ten czas, kiedy się to działo, to już oczywiście karetki nie puścili. Byłam, oglądałam, powiedziałam to, że robotnicy w ten czas pogotowie się mieściło na Robotniczej, bo w kilku miejscach było. Przez dłuższy okres czasu na Robotniczej, na rogu samym, niedaleko policji. I do nas zaczęli przychodzić ci, ci ubowcy, takie małe, metr pięćdziesiąt w kapeluszu, przyszedł jakiś i dzień dobry, towarzyszko, proszę nam pokazać dziennik i komu pani udzielała pomoc. Ja jestem krasowianką, ruskich wiedziałam, jak mam ich z nimi postępować, że zawsze ci, którzy ich bardzo lubili, chodzili i sprawdzali wszystkich. Więc od razu od pierwszego pacjenta nie pisałam nic, co mogło być do dziennika e, wskazywać, że był w tych rozruchach, że u, te urazy były, oczywiście piją się angina, kolka wątrobowa, jakaś tam infekcja dróg moczowych, żeby tylko nie było napisane, że był wypadek. Odpowiadam mu, on do mnie mówi, towarzyszku, będę sprawdzał. Ja mu odpowiedziałam trochę brzydko, nie spasłam z panem świni, ani krowy, ani do szkoły nie chodziłam. I ja nie jestem towarzyszką tego, proszę do mnie mówić przez pani, ja do pana też. Panów nie ma. Odpowiedziałam, pan dla mnie jest panem, ja inaczej pana nie mogę nazwać. Poszedł, nie dałam, musi przyjść prokurator, żeby zobaczyć.
Nagłośnieniową padają pierwsze komunikaty, wzywający tłum do rozejścia się. Obrońcy wikarówki odpowiadają zomowcom w sposób, którego ci się nie spodziewają.
Mieszkańcy Brzegu, wróćcie do domu!
Ktoś zaintonował pieśń patriotyczną.
Nie występujcie przeciwko władzy ludowej!
Kolejne głosy dołączają się do niego.
Kiedy rozejdziecie się teraz, nic wam się nie stanie.
Poszłam do, na policję, gdzie urzędował pan prokurator i zgłosiłam tą sprawę. Nazywał się ten pan Ryszard Kowalczyk, był szefem prokuratury. Zobaczył, jaka jestem pobita, pokrwawiona, bo przyprowadziła mnie pani, która w tej chwili już nie żyje. Znam jej nazwisko tylko tej pani. I powiedział mi, że dostanę odszkodowanie, bo niesłusznie byłam po prostu niesamowicie pobita.
Od tej pory wszystkie moje wpisy były zupełnie, ani jeden nie był wpisany, że były urazy. Urazy były okropne. Rozerwane petardy na głowie, coś takiego tworzyło, jak dynia, głowa się roz, taka olbrzymia się zrobiła miękka, twarz, sączyło oczu, bo te wszystkie gazy łzawiące. Okropnie ci ludzie. No i teraz zastanawiałam się, jak tym pacjentom pomóc. Czy to jest jako oparzenie, czy to jest jako alergia, co to trzeba podać. No ponieważ myśmy mieli, mieli różne adresy, zadzwoniłam do wojskowego szpitala we Wrocławiu, a oni konspiracyjnie nie możemy udzielać pomocy, nie możemy informować. Ja mówię, jak to nawet chorym nie można, to już jest coś złego w ogóle. Nie, nie możemy. No to według swego uznania robiło się krople do oczu, okłady i tak jak, jak przypuśćmy ciężka jakaś alergia, podawane leki i w zastrzyku, i, i w okładach i wszystko.
Na drugi dzień telefon mój mąż dostał z Warszawy, że jeżeli nie odwołam tego, a nie pracowałam w tym czasie, bo byłam chora, że będzie natychmiast zwolniony, jeżeli nie odwołam tej, tej sprawy, że, że takie rzeczy się działy, że niewinnych ludzi właśnie, no bo nie tylko tych, którzy brali udział w tej akcji, którzy bronili tej wikarówki, tylko niewinnych, całkowicie niewinnych.
Rozejdźcie się! Rozejdźcie się do domów!
To była ekipa z Katowic, z Warszawy, z Wrocławia zomowcy byli, z Brzegu. To po prostu byli tacy posiłkowi ci zomowcy. Tam ich było masę, tam było jeden na drugim. Po prostu no musiałam odwołać, nie było innego wyjścia.
Z okien pobliskich domów lecą w kierunku ZOMO ciężkie przedmioty. Każdy rzuca tym, co akurat ma pod ręką.
Pan prokurator Kowalczyk dostał awans w tym czasie za to, że był komisarzem tej akcji i do, w Katowicach był szefem prokuratury wojewódzkiej na całe województwo dolno, górnośląskie. I no, Poroniłam to dziecko, bo to wiadomo, z takiego bicia. No do tej pory to, no mam, dostałam drugą grupę niepełnosprawności, w tej chwili mam pierwszą, bo ja nie mogę ani, no już mówię panom tak szczerze, ani spódniczki, ani sukienki ubrać, bo ja byłam po nogach tak strasznie bita, że ja mam, nogi moje są tragicznie wyglądają, po nerkach bili, po głowie, wszędzie, gdzie się dało. Tam nie było jakiegoś sentymentu, żeby tam, żeby tam po prostu jakoś segregować tych ludzi, którzy są winni, którzy nie są winni. Tam tak jak leciało, tak bili. Po prostu, no, tak jak pan y, y, Staśkiewicz napisał, tam pałowali. Tak można to powiedzieć.
Bali się ludzie w ogóle iść do szpitala, ponieważ ja po nocy jeździłam i w następne dni wszystkie, wiedziałam, gdzie wożą tych ludzi. Więc wożą tych ludzi w trzech miejscach. Jedni wożą na, na robotniczą do policji, tam był kryminał. Drudzy wożą na stację kolejową, gdzie zomowcy mieli taki nieduży pokój, gdzie tam się trzydzieści osób jak śledzi poukładano. I na, następne do więzienia.
Nie boimy się was! Gwardy Ludowej poniesie tego konsekwencje! Wróćcie do domów!
Gorzej było, bo na, niedaleko na Zamkowej było otwarte okno, ciepło było, wpadła petarda do wózka i dziecko wylądowało w szpitalu.
Oceniam to z perspektywy małego chłopca. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, wbiło się w pamięć i dlatego nie mogę zapomnieć, bo wtedy te gazy łzawiące, wybuchy, gdzie młody chłopak miał czerwone oczy, gdzie potem musiałem się tłumaczyć rodzicom, co się stało, konsekwencje też i w szkole poniesione. To na pewno utrwaliło ten fragment, który był. Broniliśmy przede wszystkim wiary, bo przy, e, chciałbym zaznaczyć, że przybyli tu ludzie z Kresów, e, ludzie, którzy byli w obozach koncentracyjnych, e, ludzie, którzy przy, przyjechali z Syberii i ta wiara pozwalała im przetrwać. I tutaj, gdy ona została naruszona, oni ją obronili. Wikarówka to było oczywiście pomieszczenie e, kościoła. E, Bezprawne zarządzenia komunistyczne chciały tą wikarówkę odebrać, na co ludzie nie pozwolili. Absolutnie złączyli się tu z księżmi i z naszą wiarą, podkreślając, że katolicyzm dla nas jest najważniejszy.